New Line Cinema presents awesome, ripping, totally stoked new movie, Surf Ninjas.
Oto przerażający, podniecający i najbardziej odlotowy film. Surfujący ninja.
It's the story of these kids who get booted from their country by this evil dude.
To historia chłopaków, którzy musieli wyjechać z własnego kraju przez tego typa.
Now they're growing up in LA.
Obecnie mieszkają w Los Angeles i mają nieustanne wakacje.
And their life's one major vacation.
Musisz nawoskować dechę, to zmniejsza tarcie. Mówię o surfingu.
But some gnarly ninjas give them a blast from their past.
Nagle jacyś odrażający ninja przypomnieli im mroczne lata. Mają dziś zginąć.
So they gotta split with their one-eyed guru
Musieli więc uciekać ze swym jednookim guru,
and go back and save their country.
aby ratować ojczyznę.
Which is cool, because they meet this mystery babe.
Zgodzili się, gdy poznali tę tajemniczą ślicznotkę.
Want to go to the mall sometime?
And like one dude
Jeden z nich
gets these super...
posiada super siłę.
One can see the future in his Sega game.
Drugiemu gra telewizyjna pokazuje przyszłość.
And one, well, one's a geek.
A trzeci ma świra.
We'll throw it at them. One, two, dudes.
And now they gotta fight their righteous fight.
Teraz walczą w słusznej sprawie.
And basically kick some.
Trzeba będzie porządnie kopnąć w...
You gotta see Ernie Reyes Jr.,
Musisz zobaczyć Ernie Reyesa Juniora,
Rob Schneider,
Roba Schneidera,
He can get a job as a sushi chef, no problem.
Wild Thing Tone Loc,
dzikiego Tone Locka
and Leslie Nielsen
i Leslie Nielsena
as Colonel Chi
w roli pułkownika Chi.
in a film by Neil Israel.
W filmie Surfujący ninja.
Ninjas!
I love the part when I was like,
Najbardziej mi się podobało, jak...
sorry.
Przepraszam.